Osobą, która w ogóle pay-per-view nie sprzedawała. Że pomimo tego, że ona się miała za jakąś królową, to nie była osobą, która generowała jakieś duże liczby. A pomimo tego dali jej te pieniądze. No i Krzysiu Rozpara też powiedział, że pojechali na spotkanie z nią, wiesz, on tam wchodzi i oni rzucają jakąś niebotyczną kwotę. Nie wiem jaką, bo nie powiedział, więc on wyszedł ze spotkania. I z racji tego, że nie byli w stanie ze sobą się dogadać, z racji tego, że nie byli w stanie się ze sobą dogadać, to on stwierdził, no to stwierdzili, że no ewakujemy ten pas, bo nie jesteśmy, zawodniczka nie chce dojść do walki. I teraz uwaga, ja zauważam w tej sprawie, za chwilę zobaczymy, co ona powie, bo ona najprawdopodobniej odpowiedziała, jeśli mówicie, że Wardęga z nią film nagrał. Tylko wyobraźcie sobie coś takiego. Ja Nitro, ja przychodzę, tu jest pan Malczyński, który ma pas, ja przychodzę i mówię Marcin albo Dawid, powiedzmy Dawid, bo lżejszy, Dawid, walczymy o pas. I mu zabieram ten pas. Tu jest Nitro i ja mam ten pas. I potem przychodzi do mnie Krzysiu i mówi: Nitro, broń pasa. A ja mówię, chcę 5 milionów. A on mówi, no nie mogę ci dać 5 milionów. Chcę 5 milionów. No nie mogę ci dać 5 milionów. Chcę 4,5 miliona. Nitro, nie nie mogę ci dać 4,5 miliona. To chcę 4 miliony. No to on mówi, ten chłop jest niepoważny. I zabiera mi pas. A z drugiej strony wyobraźcie sobie, że przychodzi Krzysiu i mówi: Nitro, damy ci 1000 złotych za walkę. No ale jak 1000 złotych? No damy ci 1000 złotych, więcej ci nie damy. Albo ci zabierzemy pas. Nie no, dajcie mi, nie wiem, tyle co, nie wiem, chociaż trochę więcej niż ostatnio. Nie, nie damy ci 20 tysięcy, damy ci 1000 złotych. Na przykład jeśli wygrasz pas, to masz zagwarantowaną walkę na tym samym poziomie i wtedy dwie osoby wiedzą, co podpisują. W momencie, kiedy kończy się kontrakt, no to tak trochę i z jednej, i z drugiej strony mogą w chuj polecieć.
Pas, który masz dzisiaj przy sobie, musisz zwrócić, że nie będziesz jednak go broniła, no bo masz podobno bardzo wysokie oczekiwania finansowe.
No niestety wymagania finansowe no były tak absurdalne, że no nie byliśmy, tu nawet nie, no brakowało po prostu przestrzeni na komunikację, na szukanie porozumienia.
To co mówiłem.
A podobno słabo sprzedawałaś pay-per-view.
Sprzedała jedną z mniejszych ilości pay-per-view, a oczekuje horrendalnego wynagrodzenia.
W pewnym sensie rozumiem ich, No bo jeśli faktycznie mało generowałeś tej sprzedaży, możesz im się nie opłacać, a to wiadomo jest czysty biznes dla nich.
Z federacją było ustalone. Mój udział jest po to, wiesz, że są działania marketingowe, wizerunkowe i sprzedażowe. Ja od początku na gali Fame MMA 4 mówiłam, że po prostu no ja tam jestem po to, żeby tą galę pchnąć na ten lepszy poziom wizerunkowy. Ja nie chciałam
To się kurwa nie udało, kochanie. No nie udało się, no.
się bawić w bycie sprzedawcą, tak, bo to by było po prostu u mnie nieautentyczne na tamten moment.
Mhm. Aha, czyli ty po prostu
Aha, czyli sprzedawać swoje zużyte majtki? Wtedy jesteś sprzedawcą, ale w momencie, kiedy... Inaczej, wzięli ją do tego, żeby wizerunkowo poprawić jakość fejmu, no nie wydaje mi się, bo ty nie miałaś nigdy dobrego PR-u. No sorry, być może jakby Ania Lewandowska przyszła do fejmu, to by się ocieplił troszkę wizerunek. Osoba, która ja dlatego zrobiłem ten wywód, żeby móc się do tego odnieść. Osoba, która lizała na odcinkach i wypinała dupę na Snapchacie, jeszcze sprzedawała dostęp do takich filmików, które nawet nie były i były zwykłym skamem, nie jest osobą, która poprawia wizerunek. Ewentualnie mogłaby jakiegoś hype'u nabić, tylko że tego hype'u nie masz, bo jeśli ten hype by był, bo na przykład tak samo kontrowersyjną osobą była Marta Linkiewicz, za którą jednak ludzie stoją murem. I nieważne, czy wciągała z czegoś kuta, czy robiła rzeczy w autobusie. To nie jest ważne. Ale ona jest w stanie ten hype jakoś przekuć, ludzie za nią idą. Za tobą nie, co ona mówi?
może wygenerowałaś mniejszą sprzedaż, ale mówisz, że się do tego nie przykładałeś, bo miałaś z nimi ugadane inne cele, tak?
Tak, wiesz, no w umowie my mieliśmy, żeby wstawić tam link pay-per-view raz czy dwa razy, więc ja go wstawiłam raz czy dwa razy, raz pod teledyskiem, raz gdzieś w Instastory, ale to nie było tak, że ja pchałam ten link pay-per-view, cały czas o nim mówiłam, bo to nie było moim celem.
Mhm. Mhm.
Z tego, co wiem, to po prostu przepłacili tutaj w związku z Lil Masti i w związku z tym, że wykręciła naprawdę słabą sprzedaż pay-per-view.
No ale ja rozumiem twoją perspektywę i się z nią zgadzam, że dużo osób, chcąc zobaczyć twoją walkę z
W momencie, kiedy, zobaczcie, jest coś takiego, do mnie przychodzą osoby i mnie pytają: Nitro, masz swój reflink? Pomimo, że ja nie walczę, pomimo, że ja do ostatniej gali, czyli ja dopiero na gali numer 8, pomimo, że mi już o reflinku mówili od pierwszej gali, na zasadzie masz, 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 chcesz zareklamuj, dostaniesz z tego pieniądze. Ja mówię, wiesz co, no ja nie walczę, nie chcę tego reflinka i możecie sobie prześledzić zresztą historię moich postów. Ja albo wrzucałem Isamu, jak walczył, albo wrzucałem Rafoniksa, jak walczył, albo mówiłem, kupcie tutaj od strollowanego.
Czy jak Mielonka walczył, zawsze czyjś, zawsze mówiłem, jak nie wiem, chcesz kupić ode mnie, ale z racji tego, że ja nie udostępniam swojego reflinku, kup od kogoś z zawodników, nie wiem, będą mieli na odżywki, będą mieli na treningi, będą mieli trochę lepsze życie, to jednak koniec końców oni walczą, ale na ósemce było coś takiego, że był konkurs, że kto tam w 24 godziny najwięcej tego sprzeda, to dostaje, czy tam w 48 godzin, to jakieś nagrody były i mnie po prostu wydawało mi się intratną nagrodą wygranie od Premium Cars samochodu na tydzień, bo po prostu chciałem z jakiejś fury nagrać odcinek. Ja wam to zresztą powiedziałem. Pieniądze przeznaczyliśmy, tam było prawie 6000 sprzedanych w ten krótki okres czasu. Wysłaliśmy te pieniądze na jakieś się pomaga, wszystko jest w porządku i tego vouchera na samochód nie dostałem. Więc no, ale pewnie dostanę, więc wiadomo, że był okres świąteczny, jest ta wszystko jest zamknięte, więc proszę tutaj się na razie nie denerwować. Jak dostanę, to wykorzystam. Więc jeśli ludzie by chcieli kupić od ciebie, to oni by kupili. I to też pokazuje podejście. No jeśli w umowie mam dwa razy, to zrobię dwa razy. A ja zauważyłem, że w biznesie przede wszystkim influencerskim, no jak masz coś dwa razy, ale chcesz zrobić to dobrze, to zrób to więcej razy, pomimo tego, że ile cię kosztuje jeden swipe up? Nie za wiele. Nie kosztuje ci wiele jeden swipe up. Trwa to 15 sekund. No i wiadomo, jak 10 koła nie można za tego skasować, to się nie chce popracować. To w umowie miałem dwa, zrobiłam dwa, wywiązałam się.
Martą Linkiewicz, to chodziła na tą główną stronę Fame MMA, kupowała to pay-per-view, no ale im jest to ciężko jakby połączyć teraz, że no jednak tam Lil Masti sprzedawała.
Nie, mi się wydaje, że oni to bardzo dobrze wiedzą, bo my mieliśmy to jasno ustalone, że ja robię tam
Mhm.
Mi się wydaje, że gadasz głupoty, co jak co, ale no większego psa na pieniądze niż pewna osoba z fejmu to nie znam. Nie chcę tutaj mówić kto, możecie się domyślać. To jest tak proste jak statystyka. Jeśli się komuś opłacasz, to tam jesteś. Jeśli twój wizerunek, twoja sprzedaż, coś tam się nie gryzie, wyjdą cię. To nie jest ważne, czy wygrywasz, czy przegrywasz. Bonus kurwa przegrał tam. I był. Do momentu, kiedy nie zaczął, kiedy sam nie odszedł, on tam był, bo robił sprzedaż. Były osoby, które na przykład, nie wiem, strollowany wygrał dwa razy, nie robił sprzedaży, nie był hypowany, kasują. To nie jest tak, że ty dużo wnosisz i oni tego nie widzą. Co jak co, ale tamto akurat na tabelkach się znają. Więc jeśli cię nie chcą, to znaczy, że po prostu, że się nie sprzedajesz. No sorry, no.
tam robotę marketingową, wizerunkową.
Czyli uważasz, że to jest specjalnie wszystko teraz zagrania, żeby zrobić z Marty Linkiewicz tą najlepszą.
No tak, no wiesz, no po co się męczyć, jak może, prawda, dostać ten pas? No wiesz, no to po prostu ten pas zaczyna tracić na wartości dla mnie w momencie, kiedy mogą mi go zabrać, kiedy chcą i dać go słabszej osobie. No to zaraz, no to po co jest ten mistrz?
Lil Masti nie była aktywna przez rok, więc jako że są to zasady gdzieś tam przyjęte w standardzie zasad odnośnie mistrzów i tak dalej, brak aktywności przez rok powoduje, że pas jest wakowany i teraz chciałbym podać oficjalnie do mediów i do wszystkich informację, że zwycięzca walki Kamil Szkolandia kontra Zusje zawalczy z Martą Linkiewicz, którą chcę serdecznie zaprosić tutaj do nas.
A miałaś propozycję jakiejś innej walki, nie tylko z Martą Linkiewicz?
Dalej.
Bo kiedy była twoja walka?
Nie.
W 2019 roku.
Tak, tak.
I nie wyszli z żadną inną propozycją?
Z żadną, nie wyszli z żadną.
A nie czujesz właśnie, że oni chcą koniecznie z Marty Linkiewicz zrobić tą mistrzynię?
Oczywiście, że tak, no ale to przecież chyba widzowie widzą i to widzi każdy, że jest tam to faworyzowanie.
Nie uważasz trochę, że...
Znaczy dla mnie to w ogóle,
No koniec końców, to jest prawda? To jest prawda. Chcą, żeby ich mistrzowie byli hypowani, dlatego, bo to jest Fame MMA, nie KSW, gdzie ktoś, kto ma najlepszy poziom sportowy, wygrywa. Dlaczego Wiewiór nie ma pasa? Dlaczego Hasan się, nie wiem, nie biło pas z Wiewiórem? No bo jakkolwiek to brzmi, no ale w Fejmie lepiej jak ma pas osoba, która ma dwie bańki subów. Czajcie, o co chodzi, nie? Więc no. A ty nie jesteś fejmem, na to wychodzi, no. Bo jakbyś była, to co to za różnica, czy Marta Linkiewicz posiada ten pas, czy ktoś inny? No nie wiem, no taki jest rynek, no. Jak chcesz udawać, że jesteś super zawodniczką, to wydaje mi się, że nie wiem, jakaś Karolina Owczarz by cię wyjaśniła. Bo tu już nie będę mówił, że by cię zapisali na pożegnaną walkę Karoliny Kowalkiewicz w UFC, bo zachowajmy jakiś tutaj jakiś zdrowy rozsądek, nie?
wiesz, to w jakimś stopniu jest spisek między nią a włodarzami,
Mhm.
no bo ona otwarcie mówi w wywiadach, że nie chciała ze mną walczyć, że nie była gotowa na walkę ze mną, że woli walczyć z Kamilą Wybrańczyk niż ze mną, bo w jej mniemaniu ja jestem lepsza.
Z tego, co teraz mówi, to... Bo wiesz, ona się teraz intensywnie przygotowywała przez ten cały czas i ona właśnie chyba, uważam, że no chciałaby tego rewanżu.
Znaczy, ale ja też. No wiesz, z Martą jest tak, że ona mówi raz tak, raz tak. Więc w jednym wywiadzie mówi, że chce, że tak, że chce, a w drugim mówi, że no w sumie to ona jest taka dobra, że ja wolę jednak zawalczyć o pas z Kamilą Wybrańczyk. No to
A potem jak Kamila Wybrańczyk ją wyzwała, Wyzwała do walki, to nie chciała z nią walczyć. To też jest ciekawe.
Czyli generalnie się cieszysz, tak?
Tak, cieszę się, bardzo się cieszę.
A nie masz uczucia niedosytu, bo z tego, co znamy się prywatnie, no to chciałaś pokonać Lil Masti, nie?
Wiesz, ja wiem, o czym mówisz, jakby
Ty pasa nie chcesz oddać. Oni twierdzą, że nie mogą się z tobą dogadać na warunki finansowe, bo za dużo żądasz, ale ty chcesz walczyć, chcesz go bronić.
Chcę walczyć, chciałam walczyć i
Ale to może właśnie warto zejść, żeby trochę, wiesz...
znaczy, wiesz, no to jakby cały czas z mojej strony jest chęć negocjacji, chęć dogadania się.
Czyli jest możliwość, że zejdziesz z tej kwoty na niższą.
Więc te informacje, że... No to ja ci już pokażę tutaj. Tylko, no, żebyś tego nie przeczytał, tylko...
A, tak sobie zerknął, dobra.
Tak, tu sobie zerknął.
No, 3 miliony.
2 miesiące. <laughs> Tak, bo są zarzuty w moją stronę, że ja nie chcę się dogadywać, że ja odmawiam udziału w walce i że no, rzuciłam niebotyczną kwotę, tak?
No okej. Mhm.
No bo jak wchodzę na spotkanie...
Nie, bo kwota, którą rzuciłaś, jest duża, bo ja ją mniej więcej znam, no to ona jest duża, ja mam mniejszą.
Tak, tylko że moja kwota... Ale co, ty wiesz, jaką ja kwotę rzuciłam na spotkaniu?
How do you know?
I've been watching you.
<laughs>
All of you.
No wiesz, jakieś tam przecieki są, oficjalnej informacji nie mam, ale a to ktoś mi tu napomknął, ktoś tutaj, ktoś tutaj.
Mhm. To znaczy, no to już od razu <laughs> tutaj mówię, że ta kwota była powiedziana, ale od razu było powiedziane, że my wiemy, że to jest nierealne i spotkajmy się gdzieś po środku.
Mhm.
Bo jeśli na spotkaniu ja dostaję informację, skrajnie niską kwotę, no to negocjacyjnie my mówimy, że przychodzimy ze skrajnie wysoką, ale wiemy, że to jakby jest nierealne, więc spotkajmy się po środku.
Mhm.
Mi zależało na tym, żeby spotkać się przy kwocie takiej, jak miałam na pierwszej walce, tak?
Mhm.
Gdzieś przy tej kwocie.
No my składaliśmy propozycję na zbliżonym poziomie. No było to daleko nie takie, jak było oczekiwane z twojej strony.
Czyli tak, z twojej strony to wygląda tak, że chcesz go bronić, jesteś otwarta na rozmowy, możesz zniżyć stawkę i chcesz dalej uczestniczyć w tym Fame MMA.
Ja chcę się dogadać, zależy mi na tym rewanżu. Jeszcze jak teraz widzę, prawda, co Marta robi. No zresztą widać po niej, jak ona się cieszy, tak, z tego, że myśli, że już ja jestem wyeliminowana z gali.
Mhm.
Ona się z tego bardzo cieszy,
Mhm.
Ile to skrajnie niska kwota? Wydaje mi się, że dla niej skrajnie niską kwotą może być nawet i 300 tysięcy. <laughs> Ech. Wielcy ludzie myślą <laughs> w innych kategoriach.
bo ma taką ulgę, że nie będzie miała znowu tej silnej przeciwniczki, tak?
Lil Masti jest zakłamana, jest to przerost formy nad treścią i papa, żegnamy cię serdecznie.
To jest tylko, wiesz, nie chciała się dogadać, niebotyczna kwota i odrzuciła.
No dobra, a czemu oni by tak pchali tą Martę Linkiewicz na mistrza?
No słuchaj, no bo sobie z nimi relację zrobiła, była z nimi od początku.
Miała, wiesz, no dobry kontakt z Wojtkiem Golą. Przecież nawet podczas naszego spotkania ona na Instastory wrzucała relację, że jest właśnie z Wojtkiem Golą. No to ewidentnie podczas naszego spotkania, wiesz, siedzieli na telefonach i byli z włodarzami na bieżąco, a Wojtek siedział u niej. No to ona już po prostu jest taką, wiesz, pupilkiem i no nie chce ze mną walczyć, bo się mnie, moim zdaniem ona się mnie panicznie boi.
Muzą.
Nie potrafię powiedzieć, czy wolałabym walczyć z Lil Masti. Jakby dwa miesiące temu Boxdel nastawił mnie na to, żebym po prostu nie szykowała się na walkę z nią, bo nie mogą z nią dojść do porozumienia, więc jakby totalnie już się z tym pogodziłam i widząc, jaka jest z nią sytuacja i jaki jest z nią problem,
Ona jest tragiczna.
nie wydaje mi się, żeby to wszystko miało jakieś spoko zakończenie.
No dziwnie się czuję z tym, nie?
Ale na pewno to nie jest przez was ukartowane, ja się dałem wkręcić.
No, come on, come on.
Dobra. <laughs> Nie no, widziałem po chłopakach, no prawdziwe emocje mieli, jak mi o tym opowiadali.
Ale patrz, ty pierwszy raz przyjechałeś do kogoś.
No, bo teraz właśnie chcę, wiesz, jakby
I'm so special!
chcę Fame MMA takie,
<laughs> I'm so special. Chyba że tak powycinasz
Cringy, cringy, nie są special.
w filmie wszystko, że wyjdę po prostu na niego.
że wyjdziesz na najgorszą.
Ale ja mam swoją kamerkę i ja wszystko...
A no, ja tak samo robię, wiesz, nawet na wywiadach, jak wczoraj udzielałem wywiadów, to przy okazji nagrywałem też dla siebie, żeby, wiesz, nikt coś nie zmanipulował wypowiedzi.
Ja mam swoją, wszystko nagrywam i...
Ale bo ludziom nie można ufać. Ja znam żyćko.
Kurde, tak trochę, kurde, kontrowersyjnie tutaj Sylwek. Kontrowersyjnie pod tym względem, że no jednak walczy za miesiąc w walce w tej federacji, a <laughs> tutaj no, tak jakby trochę jej racji przyznał. Znaczy inaczej, ludzie też na pewno zapewne źle to zinterpretują, bo jedną rzeczą jest powiedzieć, ona się chciała dogadać, czy ona próbowała nawiązać kontakt, a inną ona, wiesz, za pół darmo to chciała zrobić. Więc no, tylko ludzie, no właśnie, no nie wiem, jest to tak troszkę podjudzone. Czy może to być jakaś ustawka? No nie wiem. Ogólnie w internecie nic mnie nie zdziwi, ale nie sądzę. Nie sądzę. Wardęga po prostu lubi tam zamieszać watahańską brodą w każdym kociołku.